Najpierw wybudowali mur. Mówili, że wszystko jest w porządku, że to tylko powódź. Nie pytali, czy ktoś chce zostać w środku. Zamknęli wszystko, co prowadziło na zewnątrz. Tymczasowa izolacja doprowadziła do tego, że ludzie zaczęli wariować. Na początku jeszcze wierzyli, czekali, liczyli zapasy. Powtarzali sobie, że to kwestia kilku dni, ale dni zamieniły się w tygodnie. Kiedy zabrakło wsparcia, ludzie zaczęli tworzyć własne zasady. Niepisane, niesprawiedliwe, ale skuteczne. Liczył się tylko argument siły. Walcz albo giń. Niektórzy próbowali uciekać, sprawdzali przejścia, szukali luk. Większość nie wracała. Ci, którzy zostali, zrozumieli coś bardzo szybko, że nikt nie przyjdzie, że nikt nie rozwiąże tego za nich. Żeby przetrwać, trzeba było robić rzeczy, których wcześniej nikt nie usprawiedliwiał. Kraść, oszukiwać i zabijać. Z czasem przestało chodzić o to, kto ma rację. Liczyło się tylko, kto ma siłę na kolejny dzień. Ludzie zaczęli odbierać sobie nawzajem coś więcej niż zapasy. Odbierali nadzieję, spokój, resztki człowieczeństwa. W takich warunkach nie ma bohaterów. Są tylko decyzje, a każda decyzja zostawia po sobie ślad.